They're playing.
A te muzykantki ładnie mi zagrajcie.
This is my, my uncle. Father.
Witam bramę przy serdecznie witajcie.
Dobra.
Słoneczko nam świeci i u drużby męka. Jak widzę na bramie, to zawsze Bożenka.
I znowu zwariowany dzień, czas życia krótki, napijemy się wódki. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień, czas życia krótki.
Dzisiaj jest sobota, idzie ku niedzieli, ukłonię się teraz naszej pani Eli.
Hej, hej, wesele, u pani i pana. Hej, hej, wesele, do białego rana. Hej, hej, wesele, u pani i pana.
Mama! Mama!
Hej, hej, wesele, do białego rana.
Mama! Mama!
Bożenkę zostawię, do niej się przyczepię, powiem, że Elusia fajnie chłopak klepie.
U pani i pana. Hej, hej, wesele, do białego rana. Hej, hej, wesele, wesele u pani i pana. Hej, hej, wesele, do białego rana.
Ja tutaj przyśpiewkę teraz trochę skrócę. Trzymaj chłopie logę, Bożenkę obrócę.
Mama, nagrywaj!
Jaki piękny świat, się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, się ma dwadzieścia lat.
Ja tu chłopu twemu, hejże to współczuję. Podobno to fajnie, hej, w łóżku pracuje. Widzę tutaj, panie, brakuje, hej, dzieci. Niechaj ta wódeczka dla kobietek leci.
Nie, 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 ja tu mam.
A no to.
Co tam jest?
O, a ja tu mam dziewczyny, bo ja tu szukam męża.
No przecież szukamy chłopa, gdzie wy go wywozicie?
To jest jedno ładne.
O kurde mol.
No ja szukam męża, no gdzie mi go zabieracie rzeczy?
Hej, poleci kochano, przyśpiewka tu wielka.
No.
Przyśpiewka tu wielka.
Wierzę tą dziewczynę, bo to jest modelka.
No a ja.
Wierzę tą dziewczynę, bo to jest modelka. Mamy tutaj niższą, inne tutaj wzory. Witam cię serdecznie, bo inne kolory. U młodego teraz przemy, przemiła to chwila, bo się tutaj trzecio chłopie wytoczyła. Patrzę na kobietki i oczom nie wierzę. Niech się tu młody teraz, niech teraz tu młody, hej, któroś bierze. Przyśpiewka, przyśpiewka, teraz się tu kończy. Widzę, że tu czwarto do trzeciej dołączy. Młody ubolewo, patrzcie, no i szlocha, bo tą nastawi się niestety to kocha.
A, a ja już tak myślałam, że to coś z tego będzie.
Widzę w dłoni dwie flaszeczki, tatuś nie zasmuci, pewnie tutaj trzecią dla kobiet dorzuci.
Gdzie?
Nie, trzeba, no nie trzeba, nie, trzeba.
Przestań, nie rób tak.
E.
Daje się wódkę, bierz.
Bawcie się dobrze.
Mówi tutaj pani, przyśpiewki to drwiące, mówią, że na krzywy
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
dziewczyny hej nie pijące. Za zrobienie bramy serdecznie dziękuję. Chyba wszystkie babki teraz wycałuję.
No a jak? <laughs>
A, jak się nadstawia.
A jak?
<laughs>
Dobra, wsiadać.
Nie będę wam śpiewał dużo ani mało, ale tutaj fajnie teraz smakowało.
Trzymaj.
Zaśpiewam, zaśpiewam, nie mieści się w głowie, łyknijcie Elusi za kapeli zdrowie.
A wy tu kobietki, szybciutko wsiadajcie. Fajny jest kierowca, szybko odjeżdżajcie.
That was nice.